Jednym z paradoksów historii jest fakt, że żubry w Puszczy Białowieskiej przetrwały w dużej mierze dzięki marszałkowi III Rzeszy Hermannowi Göringowi. Gdyby nie zainteresowanie i mało znane działania tego bezwzględnego niemieckiego zbrodniarza wojennego, polska populacja żubrów najprawdopodobniej w czasie II wojny światowej przestałaby istnieć. Na przestrzeni wieków żubry występowały powszechnie w dużej części Europy, jednak wraz z rozwojem cywilizacji populacja tych zwierząt drastycznie się zmniejszyła. U schyłku XVIII wieku dzikie żubry występowały już tylko na Kaukazie i w Puszczy Białowieskiej. Niestety podczas I wojny światowej głodni i szukający rozrywki żołnierze niemieccy wytrzebili całą populację białowieskich żubrów. Po odzyskaniu przez nasz kraj niepodległości postanowiono dołożyć wszelkich starań, aby przywrócić występowanie tego gatunku w Polsce. Program hodowlany rozpoczęto od przywiezienia do Białowieży 12 zwierząt z ogrodów zoologicznych całej Europy. Stopniowo ich liczba zaczęła rosnąć. Jednak nadejście II wojny światowej mogło położyć kres temu programowi. Nie stało się tak, gdyż Herman Göring, marszałek III Rzeszy oraz dowódca Luftwaffe, był wielkim miłośnikiem polowań. Uznał majestatyczne żubry za gatunek godny rasy aryjskiej. Gdy niewielkie stado z Białowieży znalazło się pod kontrolą Niemców, Göring nakazał jego ścisłą ochronę. Prawdopodobnie właśnie dzięki fascynacji marszałka Rzeszy żubrami ich populacja w naszym kraju przetrwała. Paradoksalnie jeden z największych nazistowskich zbrodniarzy wojennych bardziej przejmował się losami tych dzikich zwierząt niż ludzi. Obecnie populacja żubrów w Polsce wynosi około 1300 sztuk, z czego znaczna większość przebywa na wolności. Prawie połowa światowej populacji skupiona jest w Puszczy Białowieskiej.